Wyobraźcie sobie, że w ostatnim dniu szkoły wasza wychowawczyni przychodzi się z wami pożegnać. To jej ostatni dzień w szkole, a od nowego roku waszą klasą będzie opiekował się ktoś inny. Jak to jest w zwyczaju w japońskich szkołach, uczniowie dostają karton mleka do wypicia w ramach lunchu. Wtedy wychowawczyni Yuko Moriguchi po wspomnieniu o mleku wyznaje swojej klasie straszliwą prawdę. Mleko, które właśnie wypili, zostało skażone krwią jej męża, który był zarażony wirusem H I V. I tak zaczyna się ta powieść. Jeśli już czujecie coś w rodzaju obrzydzenia, to prawidłowo. Wyznania Kanae Minato to książka z gatunku yamisu. Słowo to trudno przetłumaczalne na język polski oznacza coś w rodzaju wrażeń lub tematów, które mogą wywoływać uczucie dyskomfortu, obrzydzenia, niepokoju lub wręcz szoku. Yamisu jako gatunek literacki skupia się na eksploracji mrocznych stron ludzkiej natury, często zawierając elementy przemocy, zemsty czy manipulacji psychologicznej. To właśnie w taki nurt wpisuje się powieść Wyznania. Moriguchi wyjawia uczniom, że tylko dwa kartony mleka zostały zakażone. Czyje? Dwóch uczniów, których nauczycielka oskarża o morderstwo jej córki. Zamiast zgłosić sprawę na policję, kobieta postanawia wymierzyć sprawiedliwość na własną rękę i rozpoczyna wyrafinowaną psychologiczną grę z mordercami. Lecz powieść ta to nie tylko, a nawet nie przede wszystkim opowieść nauczycielki o zemście. To wielogłos postaci bliżej lub dalej związanych ze śmiercią córki lub jej mordercami. Struktura tej powieści jest wyjątkowa. Każdy rozdział opowiada historię z perspektywy innej osoby, tworząc wielowarstwową narrację, która stopniowo odsłania prawdę o tragicznym wydarzeniu. Dzięki temu zabiegowi czytelnik poznaje nie tylko fakty, ale także motywy, uczucia i wewnętrzne zmagania poszczególnych bohaterów. Każda kolejna perspektywa dodaje nowy wymiar do opowieści, zmuszając do przemyślenia wcześniejszych osądów i przypominając, że rzeczywistość rzadko bywa czarno-biała. Warta podkreślenia jest również warstwa filozoficzna utworu, szczególnie refleksja nad prawem do osądzania innych. Niejednoznaczność zbrodni i wyrafinowana zemsta, którą serwuje nam główna bohaterka, skłaniają do refleksji nad tym, kto może wymierzać karę. Czy branie sprawiedliwości w swoje ręce jest kiedykolwiek uzasadnione? Czy można zrozumieć motywy zbrodniarzy, nie usprawiedliwiając przy tym ich czynów? Minato w niezwykle sugestywny sposób pokazuje, jak cienka jest granica pomiędzy ofiarą a katem. Yuko Moriguchi rozpoczyna całą historię jako kobieta skrzywdzona, zrozpaczona po śmierci córki, a jednak jej plan zemsty stawia ją w roli bezwzględnej manipulatorki.
To odwrócenie ról jest jednym z najważniejszych tematów powieści. Autorka pyta, czy trauma i cierpienie mogą usprawiedliwiać posunięcia, które same w sobie stają się niemoralne. W ten sposób książka zmusza czytelnika do konfrontacji z własnymi przekonaniami moralnymi. Struktura narracyjna, kalejdoskop perspektyw, to nie tylko zabieg formalny, ale też sposób na pokazanie, że prawda jest zawsze fragmentaryczna i zależna od punktu widzenia. Kiedy czytamy rozdziały poświęcone samym mordercom, poznajemy ich zranione ego, poczucie odrzucenia, desperację i chociaż te emocje nigdy nie mogą usprawiedliwić zbrodni, to jednak uwypuklają mechanizmy, które prowadzą do tragedii. Powstaje tu pytanie o odpowiedzialność społeczną. Czy to tylko złe dzieci, czy też produkt systemu edukacyjnego, rodziny czy presji społecznej? Minato nie daje łatwych odpowiedzi. Wręcz przeciwnie, wprowadza czytelnika w gęstą sieć manipulacji, w której każdy, nawet pozornie niewinny, odgrywa jakąś rolę. Dorośli są tu często bezradni, a dzieci okrutnie świadome swojej siły i bezkarności. To obraz współczesnego społeczeństwa, w którym przemoc nie jest tylko indywidualnym wyborem, ale wynikiem całego splotu czynników. Pod względem stylistycznym wyznania uderzają oszczędnością słowa i zimnym, wręcz klinicznym tonem. Ten brak emocjonalnych ozdobników sprawia, że dramatyzm wydarzeń oddziałuje jeszcze mocniej. Zamiast epatować sensacją, Minato prowadzi czytelnika przez kolejne warstwy kłamstw i sekretów. W rezultacie książka Kanae Minato pozostawia czytelnika z poczuciem dyskomfortu i pytaniami, które długo nie dają spokoju. Gdzie przebiega granica pomiędzy karą a zemstą? Czy sprawiedliwość osobista może być w ogóle sprawiedliwością, czy tylko kolejną formą przemocy? Muszę przyznać, że Wyznania to jedna z tych książek, które zostaną ze mną na długo. Nie tylko dlatego, że historia sama w sobie jest szokująca i niepokojąca, ale dlatego, że zmusiła mnie do zadania sobie pytań, na które wcale nie chcę odpowiadać. W trakcie lektury kilka razy złapałam się na tym, że miałam ochotę odłożyć książkę, a jednocześnie nie mogłam przestać czytać. To właśnie ta mieszanka fascynacji i dyskomfortu sprawia, że literatura naprawdę działa. Jeżeli macie ochotę na historię, która rozbije wasze poczucie moralności i zostawi z pytaniem, czy sami w podobnej sytuacji postąpilibyście inaczej, to jest książka dla was. A jeżeli po lekturze poczujecie się trochę niepewnie, trochę źle, ale też mocno poruszeni, to znaczy, że Minato zrobiła dokładnie to, co zamierzała.